Muszę, dobra.
Siemano, jestem Mati, tak, dzisiaj się ze mną Kuba.
Siemanko.
O, teraz cię było fajnie słychać, dobra. I mamy dla was special, zamiast fabuły będziemy nagrywać serwer MCHC. Pierwszy odcinek będzie u mnie, tak jak reszta.
To reszta.
No sam powiedziałeś, że nie możesz nagrywać, tak?
Mogę.
No, ale powiedziałeś, że muszę ci pisać filmik, tak?
Nie, nie chodzi o to. Chodzi o to, że...
I chcieliście zobaczyć twarz Kuby, jednak Kuba nie chce się wam pokazać.
Nie teraz.
Nie teraz, ale na nagraniu filmikowym się pokażę. I czy chcecie, powiedzcie mi, czy chcecie ten drugi, tam trzeci odcinek z kamerką? Bo to jest dla mnie bardzo ważne. O, super, masz tego, dobra. I czy chcielibyście jakąś piosenkę po tym vlogu, bo wiecie, fabuły nie będzie.
Nie, dzięki, ja nie nagrywam.
Bilans powiem. Więc teraz się z wami razem pożegnamy. Ja wam powiem cześć i cześć. Możecie komentować, subskrybować. Pamiętajcie, jest YouTube, dzisiaj będzie special na 6K widzów.
<laughs> Chyba 6 widzów.
Nie, 6K.
Od kiedy?
Nie. Olek ma 99 widzów.
Od kiedy?
No wczoraj zdobył szybko 99 subskrypcji. Dobra, zapraszam do komentowania mnie i kanału Kuby. Pożegnamy się, cześć!
Siema.